Siemanko, z tej strony Wafergix, a to są RPG od Kuchni, kanał, na którym powiem wam, z czym to się je. Dzisiaj kontynuujemy nagrywanie projektowania gry, a mianowicie gry Wszystko dla Klanu. I mam taki cichy, muszę w końcu wymyślić jakiś sposób na magię w tym systemie, w tym prostym i w miarę szybkim systemie, więc mam zamiar wymyślić mam zamiar przedstawić dwa, może trzy pomysły na wykorzystanie magii do tego, by wesprzeć to, o czym jest ta gra i co robią w niej postaci. A zatem zaczynamy! Ok, a zatem o czym pomyślałem, kiedy ostatnio rozmyślałem nad magią do Wszystkiego dla Klanu. A raczej dla tej jednostronicowej, a raczej już dwustronicowej wersji. Zatem tak. Pierwszy z moich pomysłów to wprowadzenie wolnych zaklęć. Każdy mag zaczyna z jednym wolnym zaklęciem i w dowolnym momencie misji może zadeklarować, co to jest za zaklęcie i zapisać je na karcie postaci. Działałoby to trochę jak ekwipunek w Blades in the Dark. Gracz deklaruje po prostu ile, czy nawet nie deklaruje. Gracz ma pewną liczbę slotów ekwipunku, pewną ilość wolnych zaklęć, które są niezdefiniowane. I jeżeli pojawia się jakiś problem i gracz nie ma pomysłu, jak pokonać ten problem, to wyzwanie bez użycia magii, to może stwierdzić, że dobra, ten problem zostanie pokonany przez moje zaklęcie. I wtedy wymyśla, co to za zaklęcie i w jaki sposób ono pokona problem. Zapisuje je sobie, notuje i od tej pory, zużywając punkt aury, mag może rzucić to, ten mag może rzucić to zaklęcie. Jeżeli tutaj zabezpieczam się na różne ewentualności, na przykład na takie, że zaklęcia będą zbyt potężne albo gracze będą naginali opcję rzucenia tego zaklęcia. Nie jest to jeszcze dobrze przeze mnie przemyślane ani przetestowane. To na razie takie szybkie pomysły trochę na sucho, ale trochę tak jakby w duchu tego, co chciałbym osiągnąć. Jeżeli dowolny uczestnik, czyli zarówno gracze, jak i prowadząca, uznają, że w danej sytuacji zaklęcie nie pomoże, opisuje efekt zaklęcia zamiast rzucającego. Czyli powiedzmy, że mam maga, który ma jakieś wolne zaklęcie. Dodam jeszcze, że te wolne zaklęcia można będzie potem zdobywać za pomocą jednej z misji, zdobycie zaklęcia. Pozwala zdobyć wolne zaklęcie, a czemu nie?
Można też się uczyć już z zapisanych zaklęć, przekazywać sobie tą wiedzę, więc to też będzie fajny wątek. I teraz tak, jeżeli ja mam maga z wolnym zaklęciem, pojawia się przede mną problem. Na przykład jest wielka, niemożliwa do przeskoczenia przepaść, a my uciekamy akurat przed inkwizycją. Więc deklaruję, że to wolne zaklęcie to zaklęcie lewitacji. Sprawia, że ja lub wskazana postać lub ktokolwiek tracimy, stajemy się nieważcy, stajemy się no tak, no po prostu zaczynamy lewitować, nasz ciężar spada, poruszamy się jak bez grawitacji. Zapisuję to sobie jakoś skrótowo. Nazywam ten czar być może czarem lewitacji i rzucam, poświęcając jeden punkt aury, opisuję, jak rzucam to zaklęcie i nasza grupa przeskakuje nad przepaścią, czy raczej przelatuje nad tą przepaścią na drugą stronę. Jeżeli następnym razem pojawi się wyzwanie, którym będzie na przykład ogromny głaz blokujący drogę, no to mogę spróbować rzucić znowu zaklęcie, powiedzieć, o, ja mam zaklęcie i ja będę grał tym samym magiem, to mogę zadeklarować, o, to ja rzucam zaklęcie lewitacji na ten głaz, żeby go wylewitować. I wtedy któryś z uczestników, a może nawet prowadząca, może się wtrącić. Zaraz, zaraz, to zaklęcie działało ostatnio tylko na żywe istoty. Może ono nie działa na kamienie, na przedmioty. Do tej pory nie używaliśmy go w takiej sytuacji. I w takim wypadku ona opisuje, że zaklęcie zamiast zmniejszyć wagę, czy wylewitować ten kamień, sprawić, że on odlatuje, wymyśla jakiś inny efekt, najlepiej w ramach tej lewitacji. Być może ten kamień zamiast odlecieć staje się po prostu bardzo lekki, ale i tak trzeba go przenieść, albo traci tylko część swojej wagi, albo zaklęcie działa tylko na jakieś istoty żywe w okolicy, ale przedmioty nieożywione i ten kamień między innymi pozostaje na swym miejscu. No tak jakby to już pozostawiam tej osobie.
Czyli wtedy, jeżeli stwierdzamy, że ach, to zaklęcie za bardzo by nam na przykład ułatwiło, za duży przeskok pozwala nam zrobić, potem jest zbyt potężne, no to możemy w jakiś sposób wtrącić się i opisać, że tym razem coś zadziałało nie tak, że ten efekt, że to zaklęcie nie działa do końca tak, jak naszemu magowi się zdaje, że ono nie działa na przykład, działa tylko na istoty żywe, albo nie działa akurat na minerały, na kamień. No, różne mogą być powody. Trochę to oddaje tę kwestię, że zaklęcia w książkach Żambocha były dość często przez tych nowych, początkujących magów nie do końca zrozumiałe. W ostatniej z książek córka Baklego, Zuzanna, rzucając zaklęcie na jednego ze swoich przeciwników, sprawia, że on eksplodował, po czym zaklęcie przeskoczyło tak jakby na kolejną osobę i tą osobę też zabiła. I Zuzanna nie była pewna dlaczego, nie wiedziała, jaka jest tego przyczyna, dlaczego zaklęcie przeskakuje, dlaczego ono przeskakuje na kolejne cele, chociaż rzuca je tylko na jeden i na jakiej zasadzie wybiera te kolejne cele, czy mogłoby przeskoczyć na jakiegoś sojusznika. I dlatego bała się potem rzucać tego zaklęcia. I myślę, że to by był ciekawy efekt. Tylko fajnie by było, żeby była jakaś nagroda, zachęta dla pozostałych graczy, żeby te efekty wymyślać, żeby w tych decydujących chwilach jednak decydować się na to, żeby zaklęcie kolegi nie zadziałało i nie uratowało ich w danym momencie. Ale to tylko taki luźny pomysł, wymagałoby to sporej dozy dopasowania. Drugi sposób jest, ojej, bardzo prosty. Po prostu zaklęcie to sposób na przeszkody. Jeżeli stoimy stojąc przed wyzwaniem, mag po prostu może użyć punktu aury i zadeklarować, że rzucił zaklęcie, by pokonać wyzwanie. Wówczas gracz prowadzący maga opisuje, w jaki sposób wyzwanie zostało pokonane, opisuje to swoje zaklęcie, które rzucił i wybiera jakąś z opcji. Albo klan otrzymuje jeden trop, no bo jednak zostało rzucane zaklęcie i ktoś to mógł widzieć, jakiś ślad mógł potem pozostać, albo chaos wzrasta o 1. Można by tu też pokusić się o to, żeby to był zwyczajny test, tak jak robiliśmy test 1k6 plus cecha i tą cechą byłaby wtedy aura. I jeżeli wynik jest wyższy lub niższy lub równy 7, no to test kończy się sukcesem. Wyższy lub równy. Tak, no, wyższy lub równy. Jest to bardzo proste. Wydaje mi się, że trochę mało magiczne, trochę mało się różni od tych kompetencji. No i brakuje mi tutaj opcji nazywania konkretnych zaklęć. No ale jest to na pewno jakiś sposób. Można by też się pokusić, żeby to był zwykły test, który kończy się, no właśnie, jakąś zwykłą, jeżeli w razie porażki, jakąś zwykłą opcją porażki.
Ale może sukces również powodowałby jakieś nieprzyjemności, jak choćby, no, nawet jeżeli zaklęcie wyszło, to zyskujemy jeden trop, tak? Inkwizycja wpada na nasz ślad lub chaos wzrasta, bo dorzuciliśmy ten kolejny magiczny efekt do świata. Trzecią opcją jest losowanie czarów, tak jak w systemie Knave, tak? Rycerz. Tam jest i trochę tutaj moją inspiracją jest system Ars Magica, szkoły i techniki, tak? Szkoły, czyli ogień, woda, ziemia, wiatr, zwierzęta, iluzje, umysły, ciała, a techniki w rodzaju poznanie, zniszczenie, kontrola, tworzenie, czy co tam jeszcze było, czy zmiana. I wówczas losujemy, na przykład wypadło, że wypadła szkoła wody, technika zmiany. No i mając te dwie informacje, nasz gracz musi wymyślić, co to za zaklęcie, które zmienia wodę i jak ono działa. Powiedzmy, że no to niech to zaklęcie zmienia wodę w, no nie wiem, w łatwopalną oliwę. Zapisuję zaklęcie jako woda w oliwę. Tak? I od tej pory ma już nowe zaklęcie, które działa w ten sposób i będzie wiedział, że tak jakby nie mamy już tej opcji wolnych zaklęć, tylko każde zaklęcie jest od razu opisane, co to jest za zaklęcie i wiadomo, kto je potrafi, można próbować nauczyć go innych magów, można go używać, jeżeli ma to sens w trakcie danego wyzwania. Jest to chyba najprostsze rozwiązanie, a z drugiej strony myślę, że też ciekawe, dające pewną dozę tej nagradzające tą kreatywność, tak? Bo gracz musi konkretnie powiedzieć, co to zaklęcie będzie robiło. Widzę tutaj ten problem, że niektóre z takich szkół i technik mogą być dość, dość ograniczone albo bardzo ogólne i bardzo łatwo, szeroko stosowane, ale z drugiej strony no, nie wszystkie zaklęcia muszą być równe, a wyrzucenie w odpowiedniej kombinacji też samo w sobie może być zachętą, nagrodą i zachętą do tego, żeby próbować wynajdywać nowe zaklęcia czy ich szukać. Także jest to też fajna opcja. No i ostatnia opcja, o której już chyba kiedyś mówiłem, to frazy. Każde zaklęcie to jakiś czasownik lub przymiotnik, nad którym panuje mag. Rzucając zaklęcie, mag wydaje punkt aury i opisuje, w jaki sposób zaklęcie zadziała, a następnie wykonuje test.
Rzucający zaklęcie mag wydaje punkt aury, opisuje, w jaki sposób zaklęcie zadziała i wykonuje test. O, dokładnie tak. Jeżeli osiągnie porażkę, prowadząca opisuje, w jaki sposób zaklęcie zadziałało na niekorzyść maga. Jeżeli test się powiedzie, ale ktokolwiek spośród uczestników uzna, że efekt jest niemożliwy do osiągnięcia za pomocą rzuconego zaklęcia, to ta osoba opisuje efekt sukcesu. W innym przypadku sukces opisuje gracz rzucający zaklęcie. Czyli znowu, powiedzmy, że jestem jakimś magiem. Moje zaklęcie to przymiotnik, może czasownik latać lub przymiotnik lekkość. Przepraszam, to jest rzeczownik. Lekko. To może rzeczownik byłby lepszy tutaj? Czasowniki, przymiotniki lub rzeczownik. No nie wiem, zobaczymy. Hasło, po prostu hasłowo, tak? Czyli hasło, słowem, tak jakby magicznym słowem w języku smoków, elfów, czy w tej pierwotnej mowie, która tworzyła świat, nasz mag zna zaklęcie lekko, nie, czasownik unosić, czy latać. No to teraz opisuję, że dobrze, jest ta przepaść, rzucam zaklęcie latać i przelatujemy wszyscy nad przepaścią. Jeżeli się nie uda, no to prowadząca opisuje, co nam nie wyszło w tym lataniu. Może coś jest nie tak. Może to zaklęcie sprawiło po prostu, że nagle zaczęły nas wszystkich straszliwie boleć plecy i zaczęły nam kiełkować, wyrastać skrzydła i inkwizytorzy dopadli nas, zanim ta transformacja się skończyła. Czemu nie? Albo jeżeli już udało nam się pokonać tą pierwszą przeszkodę, to następną jest ten wielki głaz i ja znów próbuję rzucić zaklęcie latać, żeby ten głaz odleciał, ale ktoś z pozostałych uczestników, czy to prowadząca, czy inny gracz stwierdza, no zaraz, zaraz, no ale skoro to zaklęcie sprawiało, że wyrosły wam skrzydła, no to ten głaz no tak łatwo nie odleci, no bo to jest przedmiot martwy, więc może wyrosną mu rzeczywiście skrzydła, ale on jest za ciężki, żeby urosły. I opisuje, jak rzeczywiście zaklęcie zadziałało i głazowi wyrosły skrzydła, no ale nie odleciał. No to taki przykład, no nie wiem, zaimprowizowany zupełnie z czapy. Ostatnio siedzę w takich systemach dość narracyjnych, gdzie ma się dużą wolność w opisywaniu różnych rzeczy, gdzie ma się dużą moc, władzę twórczą.
Więc może stąd trochę mi się to udzieliło. Chyba nie pasuje to do końca do gry gamistycznej. No ale takie pomysły akurat wpadły mi do głowy. Zobaczymy. Może któryś z nich się przyjmie. Na razie żadnego nie odrzucam. Muszę nad nimi trochę pogłówkować. A że jestem w trakcie urlopu, to wbrew pozorom mam trochę więcej czasu na sesję, ale też no, jakoś sobie ten czas inaczej układam i nie do końca mogę nad wszystkim przysiąść tak jak zazwyczaj. Troszkę tak jakby jestem w tym momencie rozregulowany, bo przygotowuję więcej sesji. Dobrze. W każdym razie to chyba na tyle. To są moje 4 pomysły, nad którymi teraz będę pracował i z których któryś sobie wybiorę. Dzięki wielkie za słuchanie i do usłyszenia.